Zrastam się z Matką Ziemią. Kończę rabatę cienistą. Dokupiliśmy, przyszło sporo nowych odmian funki. Dzisiaj jeszcze je posadzę. Tutaj mam funkię Tom Schmidt. Tu mamy Blue Mamuta. Tu mamy, słuchajcie, ogień i lód. Przepiękna, nie będzie duża. Kilka brunerek wielkolistnych. Tutaj mamy trzy odmiany w sumie. No jeszcze wysypię korą, żeby mnie podagrycznik za bardzo nie przerastał, chociaż też pewnie będzie. I tu jeszcze damy jeden za chwileczkę już wariegatę bluszczyk. No i niech dzieci rosną. Jak będą za duże, to je poprzesadzam. Ale wiecie, ja nie lubię gołej ziemi. Lubię, jak jedna roślina zachodzi na drugą, wtedy nie ma miejsca dla chwastów, to są żuławy. Tu się nie da zrobić rabatek, że roślinki są 20 centymetrów od siebie, albo i więcej, bo nic nie będzie rosło. No to do roboty.